Uwaga! Tu podcast Między SZelkami. Ja nazywam się Adam Pluciński i serdecznie zapraszam Cię do mojego świata. To miejsce, w którym usłyszysz o wielu błędach, jakie w ostatnich kilkunastu latach popełniłem w sprzedaży, co kosztowało mnie w sumie ładnych parę milionów. I o tym, jak cały czas uczę się na błędach zarządzać zespołami. Zebrałem doświadczenie z setek firm, osób w nich zarządzających i tysięcy handlowców, z którymi przez większość mojego życia zawodowego miałem przyjemność pracować, wspierając ich w rozwoju. Jeżeli na co dzień zajmujesz się sprzedażą lub zarządzasz zespołem, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Zapnij pasy, usiądź w fotelu lub połóż się wygodnie i wykorzystaj ten czas, bo to Twój czas na rozwój. Zapraszam Cię serdecznie, Adam Pluciński. Odcinek czterdziesty trzeci. Noworoczne postanowienia. Jak osiągać cele z pomocą nawyków. Zbliża się nowy rok. A jak nowy rok, to nowy ja i nowe cele. Zwarci i gotowi jesteśmy do zmian, z którymi ruszymy już pierwszego stycznia po nowym roku pełni sił i wigoru. To bardzo ambitne cele, które stawiamy sobie na kolejne dwanaście miesięcy. Schudnę, będę biegał, zadbam bardziej o zdrowie, czy też przeczytam pięćdziesiąt dwie książki w ciągu roku. To są cele prywatne, a firmowo zdobędę nowych klientów, zwiększę sprzedaż o trzydzieści procent, zatrudnię dziesięciu nowych ludzi. Ile ludzi, tyle celów. I jak z ich realizacją? O tym właśnie w dzisiejszym noworocznym odcinku podcastu Między SZelkami. Jeżeli zabierzesz z niego coś wartościowego, zostaw łapkę w górę, udostępnij dalej i podziel się opinią. To dla mnie bardzo ważne. A tymczasem zapraszam Cię na merytoryczną część naszego odcinka. Dzień dobry w nowym roku. Drogi słuchaczu, droga słuchaczko, zapewne masz już swoje cele na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zapewne są one większe, są też mniejsze, ale pewnie chcesz coś konkretnego osiągnąć. Dziś, już w nowym roku, czy ta motywacja jest tak samo wysoko, jak była jeszcze kilka dni, może kilkanaście dni temu, kiedy je ustalałeś, czy jest tak samo wys- na wysokim poziomie i czy jesteś pewien, że uda ci się osiągnąć? Jak dobrze wiemy, po pierwszego stycznia siłownie są pełne. Oczywiście ludzie robią sobie prezenty, wykupują sobie karnety, no bo to ich ma zmotywować do tego, żeby jednak ćwiczyć. Wszyscy ludzie są bardzo mocno nastawieni na to, żeby osiągać konkretne cele. Niektórzy kończą już po minięciu tej północy, <laughs> czyli pierwszego stycznia, swoje założenia i rewidują te cele i je zmieniają, a niektórzy sobie, kiedy budzą się jeszcze na kacu, myślą o tym, Czy na pewno ja wyjdę dzisiaj i pierwszego stycznia postanowię pobiegać, poćwiczyć i dać z siebie wszystko? A może zacznę od drugiego? No i duży procent osób już na tym etapie polega. Oczywiście, żeby nie mówić i nie wrzucać wszystkich do jednego worka, nie wszyscy tak robią. Niektórzy podejmują to wyzwanie, wychodzą, biegają, ćwiczą, trenują. Aż przyjdą różnego typu sytuacje, które spowodują, że ten trening jest dzisiaj niemożliwy. To wykonanie ilości telefonów dzisiaj nie jestem w stanie tego zrobić. No i jeden dzień omijają, ale potem wracają, potem omijają dwa dni i wszystko się sypie. Chodzi o to, że jeżeli stawiamy sobie cele noworoczne, mamy pewne postanowienia, to czasami źle się za to zabieramy. I w dzisiejszym odcinku chcę Wam podać takie dziesięć punktów, które pomoże Wam osiągać cele. Ale osiągać cele poprzez nawyki, bo nawyki są dużo lepsze niż cele. Zacznijmy od takiego punktu jednego i pierwszego i ważnego. Pierwszy punkt to małe kroki są ważniejsze niż wielkie cele. Chodzi o to, żeby rozpoczynać działania od małych zadań. Takich, na jakie mamy wpływ i którymi, przede wszystkim, i to bardzo ważne, możemy zarządzać. Co więcej, ważne jest, abyś łatwo mógł, mogła je włączyć do codziennego życia prywatnego czy biznesowego. Chodzi o to, że jeżeli stawiamy sobie małe kroki, a często stawiamy duże cele i ambitne, które jest trudniej osiągnąć, więc lepiej skupić się na małych krokach codziennie. Dla przykładu, zamiast ustawiać sobie cel, będę trenował dziesięć godzin w tygodniu, to się okazuje, że to jest ponad godzina dziennie. Jeżeli do tej pory nie trenowałeś tyle czasu, to na ile starczy ci takiego zapału? A poza tym, jeżeli coś ci wypadnie, choroba, L cztery, co wtedy zrobisz? Przerwiesz wszystko? I potem będzie łatwo wrócić? Przecież zaprzepaścisz to, co zrobiłeś. Więc lepszą metodą są małe kroki. Lepiej sobie ustalić niewielkie kroki, które będę wykorzy- wykonywał każdego dnia, po to, żeby budować nawyk. Więc lepiej ustalić sobie pewien mały krok. Zrobię pięć minut treningu dziennie. Zrobię dziesięć pompek. Jeżeli do tej pory nie robiłeś, nie robiłaś pompek, no to możesz zacząć od jednej. To jest też mały krok. Bo jeżeli zrobisz jedną pompkę dziennie przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to rocznie zrobisz trzysta sześćdziesiąt pięć. Ktoś powie, co to jest jedna pompka? Przecież każdy może zrobić jedną pompkę. No i właśnie dokładnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby nie miało na to wpływ, nie miała na to wpływ twoja motywacja, twoja energia, żeby to cię za dużo nie kosztowało. Ty na dalszym etapie będziesz mógł, mogła podkręcać sobie e, ten licznik, ale chodzi o to, że z naszą motywacją i ze zmianą jest często ciężko. Jeżeli coś mnie dużo kosztuje, wcale nie sprawia mi to na pewnym etapie, szczególnie na tym początkowym, przyjemności. Ja pamiętam, jak zaczynałem biegać. To pierwsze pół kilometra to była walka o życie. I nie dawało mi to żadnej przyjemności. Ja do dzisiaj nie jestem fanem, to znaczy nie lubię biegać, to znaczy nie sprawia mi to wielkiej przyjemności, nawet jeżeli mogę przebiec więcej. Ale wybrałem sobie takie, taki, ta, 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 taki cel na to, żeby pobiegać po to, żeby, bo można to robić szybko i jakby to chodziło o to, żebym mógł to wykonywać. Ale skupmy się na małych krokach. Mały krok jest ważniejszy niż wielki cel. Cel ja mogę sobie oczywiście określić, ja tutaj nie dementuję tego, że cele nie są ważne, ale rozłóż to na małe kroki. Na małe kroki, które pozwolą tobie osiągać je każdego dnia. Punkt drugi to regularność, która jest ważniejsza niż wielkość celu czy intensywność działań. Chodzi o to, że lepiej robić pewne rzeczy regularnie, czyli każdego dnia wykonywać dane działanie, to samoczynność. Ja oczywiście, jeżeli się będziemy tylko chwytali sportu i tego, żeby trenować codziennie, chodzi o to, żeby wykonywać aktywność. To może być niezdrowe oczywiście, no bo przecież mięśnie muszą odpocząć. Ale chodzi o to, że regularność pozwala tobie na budowanie właśnie nawyku. Wcale nie wielkość czy intensywność jest istotna, tylko regularność i powtarzalność. Bo jeżeli powtarzasz coś, to tak naprawdę uczysz i przyzwyczajasz do tego swój mózg. To tak samo jak z myciem zębów. Jeżeli oczywiście myjesz. Nie zastanawiasz się każdego dnia, tylko jest to bardzo naturalne, że wstajesz rano, myjesz zęby, idziesz spać, myjesz zęby. Jest to nawyk, który nie kosztuje cię energii. Oczywiście, czy tak jest, że czasami ci się nie chce i czasami tego nie zrobisz? Oczywiście, że tak, tylko już masz tak zbudowany ten nawyk, że nawet jeżeli opuścisz jeden dzień, to nie oznacza wcale, że nie wrócisz do tego kolejnego dnia. Jednak na samym początku, kiedy ja chcę wprowadzić pewien nawyk, taka, takie porzucenie danej czynności spowoduje to, że będzie ci trudniej do niej wrócić albo nie będziesz widział takiego efektu. Punkt trzeci. Motywacja jest super, ale ona nie wystarczy. Ja mogę być bardzo mocno zmotywowany do tego, żeby osiągnąć dany cel, ale motywacja jest niewystarczająca. Mamy ograniczone pokłady motywacji. Wiele rzeczy wpływa na jej zmienność i są momenty, w których nasze pokłady motywacji tak naprawdę sięgają bruku. Co wtedy robimy? Porzucamy działania. I tak naprawdę zaczynamy od nowa. Dlatego ważne jest kształtowanie nawyku i wykonywanie.
Zamiast godziny ćwiczeń, dziesięć pompek. Zamiast pięćdziesięciu telefonów dziennie, wykonać minimum dziesięć. Chodzi o to, że czym mniejszy nawyk, tym łatwiejszy jest, czym mniejszy cel, tym łatwiejsze jest jego osiągnięcie, tym mniej on mnie kosztuje. I dzięki temu zaczynam budować nawyk. Bo lepiej wykonać dziesięć telefonów dziennie przez pięć dni, bo wtedy będziemy mieli ich pięćdziesiąt, niż próbować osiągnąć duży wynik od razu jednego dnia. To, że wykonam dany cel, wcale nie oznacza, że nie mogę zrobić więcej. I wtedy ta satysfakcja jest jeszcze większa. Bo jeżeli określam sobie, że wykonam czegoś pięć, a wykonam tego dziesięć, to zrobiłem sto procent więcej. I to nadal może mnie nie kosztować dużo. I na kolejnym kroku ja będę mógł to podkręcać, ale o tym za chwilę. Punkt czwarty. Nawyki są skuteczniejsze niż cele, bo właśnie małe kroki powtarzalne prowadzą do konkretnego celu. I to jest ten taki przykład właśnie z telefonami. Ja mogę sobie określić, że w miesiącu wykonam dwieście telefonów, w tygodniu pięćdziesiąt. Ale jest to trudniejsze niż osiągnięcie tego na przykład, że każdego ranka pierwszą rzeczą, jaką robię, biorę telefon i wykonuję pięć telefonów. Potem po obiedzie dokładnie robię to samo i wykonuję pięć telefonów. I dokładnie ten cel, który sobie założyłem pięćdziesiąt tygodniowo czy dwieście miesięcznie, jestem w stanie osiągnąć. Tylko chodzi o to, że dla, myszy, dla mojego mózgu i dla mnie też musi to być prostsze i łatwe. Oczywiście wszystkie liczby, ilości, które podaję, są przykładowe. Tylko chodzi o to, że w tworzeniu nawyku ważne jest to, aby te cele, te nawyki były na tyle małe, żeby trudno się z nich wykresi-, wykręcić. I okazuje się, że tutaj mamy taki punkt, punkt, punkt piąty, czyli ja to nazywam minimalnym progiem sukcesu, czyli takim, który pozwoli nam osiągnąć cel i pozwoli nam uniknąć przytłoczenia, a jednocześnie nakarmić naszą motywację. Czyli ja właśnie mam sobie określić minimalny próg sukcesu, który będzie na tyle mały, że ty, drogi słuchaczu, ty, droga słuchaczko, nie będziecie mieli żadnej wymówki, aby tego nie zrobić. Dla przykładu, jedna pompka dziennie. To nawet jeśli zapomnisz, ale leżysz w łóżku, to tą pompkę jesteś w stanie zrobić. Możesz oczywiście sobie na różne sposoby przypominać. Chodzi o to, żeby to nie kosztowało cię dużo. To tak samo jak mam takie zrywy czasami, ale to wracam do ćwiczeń, bo z jakiegoś powodu je przerywam, czyli nie osiągam tego sukcesu, czyli tu jeszcze do końca tego nawyku nie zbudowałem, E, I to jest mój błąd, więc ten odcinek trochę nagrywam też dla siebie, żeby z powrotem wrócić, wykorzystać te metody i znowu zacząć działać. Ale korzystałem z takiej aplikacji do ćwiczeń i dokładnie tam właśnie na początku, kiedy zaczynałem jako beginner, czyli taki początkowy, który miał zero aktywności, dlatego to się okazywało, że te ćwiczenia, które miałem do wykonania, one trwały z minutę, minutę dziesięć i one były tak proste, że ja nawet nie odczuwałem, że ćwiczyłem tego pierwszego dnia. I każdego dnia ta aplikacja, ona zwiększała te cele. Ja nie do końca jestem zwolennikiem codziennego zwiększania czy podnoszenia poprzeczki, ponieważ już na kolejnym etapie jakby te ćwiczenia były dla mnie coraz trudniejsze i kosztowały mnie coraz więcej energii. I jakby zrozumiałe jest to dla mnie, dlaczego tak się działo. Ale chodzi o to, że ten próg minimum, który był, był dla mnie coraz trudniejszy do osiągnięcia. Z jednej strony oczywiście to motywowało, ale z drugiej strony powodowało to, że kolejnego dnia, kiedy przychodziły następne ćwiczenia, ja myślałem, okej, ja nie mam dzisiaj siły, ale to nie jest tak, że ja nie miałbym siły na pięć minut ćwiczeń czy dziesięć, tylko na czterdzieści, które już było w aplikacji, bo wpłynęło na to bardzo dużo. I dlatego też punkt szósty, który jest bardzo ważny, ja go nazywam elastycznością nawykową. Daj sobie prawo do dostosowania nawyków w zależności od zmieniających się okoliczności, potrzeb, samopoczucia. Przecież tak naprawdę możesz biegać codziennie dziesięć minut, ale jak pogoda będzie taka, że nie będziesz chciał nawet wyciągnąć nosa na dwór, będzie zero motywacji. Dlatego też chodzi o to, żeby zaplanować alternatywy. I lepszym rozwiązaniem jest to niż porzucenie treningu, zrobienie tak naprawdę tylko jego części. Zamiast czterdziestu minut dziesięć. Jak będziesz miał siły na kolejne pięć, to to zrobisz. Punkt siódmy. Identyfikuj sukcesy. Czyli ważne jest to, że jeżeli osiągasz poszczególne etapy, poszczególne nawyki, powtarzasz je, no to osiągasz konkretny sukces. Może on nadal nie kosztuje cię dużo energii, bo za każdym razem będzie kosztowało cię trochę mniej, ale chodzi o to, żeby identyfikować sukcesy, czyli podsumowywać regularnie swoje osiągnięcia. Czyli udało mi się pięć dni z rzędu poćwiczyć. W sumie jest to pięć minut. Okej, niech to będzie pięć minut, ale bez tych ćwiczeń nie byłoby ich. Czyli osiągnąłeś bardzo konkretny postęp. Często my oczekujemy szybkiego efektu. A jak ten szybki efekt nie przychodzi, no bo chcesz rzucić dziesięć kilo, chcesz rzucić pięć kilo. No i się okazuje po tygodniu ćwiczeń waga stoi, albo ta waga nie, niewiele się ruszyła. I wtedy spada mi motywacja. Ale właśnie chodzi o to, żeby definiować sukcesy. Że sukcesem nie ma być tylko kilogram stracony.
Tylko na przykład godzina ćwiczenia, czas ćwiczenia, powtarzalność. Dla nawyku ważna jest powtarzalność i regularność. I to jest element, na którym na pewno bardzo mocno warto się skupić. Punkt ósmy. Definiuj własnych oportunistów. Czyli własne strategie, które uruchamiasz podczas zmiany, które blokują tą zmianę. Serial na Netflixie. Hmm, a może wieczorne podjadanie w lodówce. Chodzi o to, żeby też zdefiniować pewne strategie, które to, co ja robię, to jak ja się zachowuję, czyli co powoduje, że potem nie chce mi się wykonać albo kolejnego kroku dla celu, który chcę osiągnąć. Czyli ja też muszę być bardzo mocno uważny, bo my jesteśmy bardzo inteligentni i znajdziemy zawsze sposób na to, dlaczego nie możemy dzisiaj zrobić treningu, dlaczego nie mogę dzisiaj zadzwonić do klienta, dlaczego nie mogę dzisiaj porozmawiać z pracownikiem. Zawsze znajdę powód. I dlatego też warto jest zdefiniować właśnie oportunistów, czyli te strategie, które ci utrudniają. To pomoże ci w osiąganiu konkretnych celów. Punkt dziewiąty. Rozbuduj opanowane nawyki, czyli dodawaj kolejne kroki, kolejne elementy, kiedy te, które wykonujesz już działania czy nawyki, są już dla ciebie proste i nie kosztują cię dużo. Tylko nie rób tego zbyt szybko. Określ sobie poziom wzrostu. Jeżeli do tej pory wykonywałeś minimum pięć i nawet telefonów dziennie, a ty robiłeś je ich dziesięć, bo robiłeś ich dwa razy więcej niż ten minimalny próg, który sobie ustaliłeś. To nie, z-, nie zwiększaj tego celu do piętnastu, tylko ustaw minimum na osiem. Ustaw minimum na, na siedem. A potem na przykład w kolejnym tygodniu znowu podwyższ próg. Chodzi o to, że niewielkie podniesienia będą cię kosztowały mniej. A czasami może musisz powiększyć ten cel o jeden, a nie o trzy. Bo dla kogoś będzie to dużo, a dla kogoś mało. Więc dzięki temu będziesz wypracowywał sobie nawyk, będziesz automatycznie dzwonił, będziesz automatycznie wykonywał pewne rzeczy po pewnym czasie. I po jakim? Niektórzy mówią o dwudziestu jeden dniach. Wszystko zależy od celu, od działania i od y, motywacji. Bo czasami stawiamy sobie cele, gdzie wcale nie mamy motywacji do ich osiągnięcia. Więc tutaj przede wszystkim, kiedy takie cele stawiacie, tutaj tylko i wyłącznie nawyk może was uratować. Może wam pozwolić osiągnąć te cele, bo czasami sobie stawiamy takie, do których nie jesteśmy pewni, bo musimy to zrobić, a nie chcemy. Nie? Muszę schudnąć w tym roku. Muszę wykonać tyle telefonów. Muszę, to nie znaczy chcę. I muszę wcale nie, za nim nie stoi motywacja. Więc jeżeli jej nie ma, to tym bardziej nawyk jest dla ciebie czymś automatycznym i ważnym do tego, żeby pozwoliło ci te cele realizować. No i punkt dziesiąty. Dziel się swoimi sukcesami.
Z innymi. Z bliskimi, współpracownikami, rodziną, przyjaciółmi. Chodzi o to, że oni będą cię wspierać. I to, jak oni będą to zauważali i jak docenią twoje starania, to to znowu będzie wzmacniać twoją motywację. To będzie cię budować, to będzie ci pokazywało, że warto robić to, co robisz. Oczywiście, chyba że masz wokół siebie toksycznych ludzi, którzy powiedzą, he, tam pięć kilometrów to każdy przebiegnie. Dwa kilometry, hmm, kilometr to ja robię, nie wiem, w dwie pięćdziesiąt, dwie trzydzieści, w dwie minuty. A twoje siedem, a twoje, a twoje siedem piętnaście minut nie robi żadnego wrażenia. To ty chodzisz czy biegasz? Oczywiście, jeżeli takich ludzi macie wokół siebie, to oni nie są dobrymi osobami do dzielenia się sukcesami, bo oni was nie będą wspierać. To są toksyczni ludzie, którzy będą pokazywali tak naprawdę, że to, co robisz, nie ma sensu, więc twoja motywacja będzie spadać. Więc żebyś wiedział, z kim warto się dzielić. Nawyki nie są łatwe, ale są warte działania. I to dziesięć punktów, o których dzisiaj powiedziałem, może tobie pomóc w tym, żeby osiągnąć konkretny sukces. Żeby kolejny noworoczny, żeby kolejne noworoczne postanowienie nie okazało się czymś złudnym, z czego zrezygnujesz w krótkim czasie. Podsumowując, punkt pierwszy. Małe kroki są ważniejsze niż wielkie cele. Punkt drugi. Regularność jest ważniejsza niż wielkość czy intensywność działań. Punkt trzeci. Motywacja jest super, ale nie wystarczy. Punkt czwarty. Nawyki są skuteczniejsze niż cele. Punkt piąty. Minimalny próg sukcesu. Punkt szósty. Elastyczność nawykowa. Punkt siódmy. Identyfikuj sukcesy. Punkt ósmy. Definiuj oportunistów. Punkt dziewiąty. Roz, rozbuduj opanowane nawyki. Punkt dziesiąty. Dziel się swoimi sukcesami z ludźmi, którzy warto. To by było na tyle, jeżeli chodzi o noworoczny odcinek podcastu Między SZelkami. Ja mogę polecić Wam jeszcze takie dwie lektury, z którymi warto, warto się zapoznać, które mogą Wam pomóc w dokonywaniu zmian i o której ja to dziesięć punktów też opieram. Jest to książka Mini Nawyki, czyli małymi krokami do sukcesu, i druga książka Pstryk, jak zmieniać, żeby zmienić. To są pozycje, które już czytałem dawno temu i do których lubię bardzo mocno wracać, które w bardzo dobry sposób opisują to, w jaki sposób właśnie te nawyki można budować. Z mojej strony to już wszystko. Jeżeli chodzi o ten nowy rok, to ja życzę mini nawyków i budowania tych nawyków dokładnie w taki sposób, jaki tylko chcę. Ale to, czego Wam życzę jeszcze bardziej, to czasu. Bo czasu jest coraz mniej i z roku na rok on biegnie szybciej. <laughs> Mam takie wrażenie i takie odczucie. I życzę Wam tego, żebyście ten czas właśnie spędzili w ten sposób, taki wartościowy dla siebie sposób, a nie tylko gonili za biznesem i za codziennością. Są rzeczy w życiu ważne i ważniejsze. Ważne, żeby potrafić je zdefiniować i znajdować na nie czas. Bo ten czas już nie wróci. I tego, drogi słuchaczu i droga słuchaczko, życzę Wam z całego serca. To by było na tyle, jeżeli chodzi o czterdziesty trzeci odcinek podcastu Między SZelkami. Dzięki wielkie i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Między SZelkami. Pozdrawiam serdecznie. Adam Pluciński.